Dobry wieczór, Tomasz Wierczewski, witam Państwa w sobotę 2 września. Dziś w naszym programie zobaczą Państwo trzy losowania. Będzie to losowanie multilotka, ekspreslotka i dużego lotka. Życzę Państwu wysokich wygranych. Pierwsze losowanie to multilotek. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Proszę o zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 33, 55, 20, 2, 38, 23, 27, 8, 66, 52, 5, 15, 51, 74, 30, 76, 17, 3, 26 i 72. Proszę Państwa, z okazji 50-lecia Totalizatora Sportowego trochę historii. Otóż we wrześniu 1975 roku gra liczbowa Totolotek przyjęła nazwę Duży Lotek. Dziś zobaczą Państwo dokładnie 4321 losowanie tej gry. Mam nadzieję, że okaże się szczęśliwe. Przypominam Państwu również, że wiele wysokich wygranych czeka na Państwa w loteriach pieniężnych Totalizatora Sportowego. Trwa właśnie sprzedaż loterii Barwy Natury. Kolejne dziś losowanie to Ekspres Lotek. Życzę szczęścia i zapraszam. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora maszyny jest pusta. Proszę o zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie 5 liczb.
A dziś w Ekspreslotku wylosowaliśmy następujące liczby: 11, 24, 19, 34 i 5. Tak jak Państwu obiecałem, zapraszam na 4321 losowanie dużego lotka. Życzę szczęścia i samych wysokich wygranych. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej znajduje się 49 kolejno ułożonych kul. Komora maszyny jest pusta. Proszę o zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie 6 liczb. A oto przed Państwem wylosowane dziś liczby w dużym lotku. 19, 3, 29, 22, 17 i 21. Poznali już Państwo wyniki wszystkich dzisiejszych losowań. Na zakończenie programu chciałbym Państwu raz jeszcze przypomnieć. Rozpocznę od pierwszego dziś losowania, a jako pierwsze widzieliśmy losowanie multilotka. Oto 20 wylosowanych liczb. 33, 55, 20, 2, 38, 23, 27, 8, 66, 52, 5, 15, 51, 74, 30, 76, 17, 3, 26 i 72. Liczby wylosowane w Ekspreslotku: 11, 24, 19, 34 i 5. A wynik losowania dużego lotka to liczby 19, 3, 29, 22, 17 i 21. Na dziś to wszystko. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszych losowaniach. Gratuluję wygranych. Zapraszam kolejne losowanie już jutro 21:55, jutro niedziela, a więc losowanie multilotka. Jedno losowanie, ale za to losowanie, w którym losujemy najwięcej liczb, bo aż 20. Życzę, by były szczęśliwe. Dobranoc.